Podczas pompowania udało mi się złowić pierwszego karpia. Brania mi się nie udało nagrać, bo to była taka szybka akcja, że w ogóle się nie spodziewałem. Sobie z pompa rzuciłem do wody, patrzę, a zauważyłem spław wcześniej i nagle patrzę, z kołowrotka wyjeżdża. Po prostu ryba po pobraniu tych kulek spławiła się i w tym samym momencie zauważyłem, że mi z kołowrotka ucieka żyłka. No dobra, pokażę wam go na szybko. Już zdjęcia dwa zrobiłem. Taka ryba, mały, pierwszy. Wypada go pokazać, no bo w końcu udaje mi się jakiś materiał nagrać. Dobra, leci do wody. A jeszcze dodam, zbliża się wieczór, nie wiem, czy już coś się uda złowić. Także albo widzimy się w nocy, albo z rana przy kawie. Bo dzisiaj był taki szał po robocie tutaj. Przyjechałem, rozstawiłem się wszystko, mało czasu. Wieczór się zbliża. Muszę jeszcze pospombować. Do zobaczenia.
No witajcie. Po nocy nic się nie wydarzyło. Czekałem całą noc, a na koniec się okazało przy zwinięciu zestawów, że miałem na haku węgorza. Węgorza nie to, że połknął haczyk, ale wbił mu się po prostu w dupę, za przeproszeniem. No i o, zwinąłem sprzęt. Jest sobota, godzina 8 rano. A ja zmieniam wodę. Co prawda nie będę dzisiaj łowił, ale jadę sobie podnęcić i przyjadę w niedzielę wieczorem, bo tutaj w Niemczech poniedziałek mamy wolny. I sobie strzelę jeszcze jedną szybką nockę z poniedziałku z soboty na poniedziałek. No myślę, że na innym jeziorku coś się będzie działo, ponieważ na tym co byłem zaobserwowałem, że prawdopodobnie ryby mają tarło, bo tydzień wcześniej jak złowiłem tego karpia, to leciał z niego mlecz, więc myślę, że nie ma co tam marnować czasu na tą wodę, bo jak się teraz też nic nie wydarzyło, to już jednak coś mi daje do myślenia. Teoretycznie cała woda stała, przy takiej pogodzie, gdzie mieliśmy wiatr w brzeg, nikt nic nie łowił, więc nie będę katował tak tej wody tam. Jadę na żwirownię, fajną żwirownię. Są tam też piękne ryby na tej żwirowni, połowiłem w tamtym roku. No i jadę podsypać kilogram kulek Monster Orange. Wiem, że te kulki tam się sprawdzają, bo w tamtym roku na pojedynczą kulkę łowiłem ryba za rybą. No i myślę, że w tym roku tak samo mi się uda połowić. Także jak mi się uda, wezmę kamerę i wam pokażę, jak kobruję, bo kilogram kobrą rozsypię w tą samą miejscówkę, gdzie byłem kiedyś. No to do zobaczenia. Myślę, że miejscówkę poznacie. I pokojarzycie film na moim kanale z tej wody. Także do zobaczenia nad wodą. Spójrzcie, jaką miejscóweczkę znalazłem. Bardzo fajna. Tutaj takie zejście. Spójrzcie, jaka krystaliczna woda. No i lubię właśnie takie wody, lubię właśnie takie wody. Fajne są. Tylko że wszystkie są pozamykane naokoło i trzeba mieć klucze do tego. A kluczy jest ograniczona ilość i nie każdy je może mieć.
Piękna woda. Monster Orange. Akurat to jest opakowanie po truskawce, bo jeszcze tutaj miałem resztkę truskawki. Także biorę się do roboty, wsypię to wszystko. Myślę, że tu jest kilogram, prawie cała torebka. Biorę się i ogień. Fajnie, bo wiatr jest w tą stronę, będzie daleko niósł te kulki. Ale nie wiem, czy dobry pomysł jest tak daleko nęcić. Myślę, że jakieś 100 metrów, dalej nie. No i już tutaj sobie, nie wiem, czy wy to widzicie, ale naprzeciwko, centrycznie na środku ekranu są wiatraki. No i będę sypał je, będę rzucał kulki w tamtą stronę, więc później jak sobie wędki ułożę, jak przyjadę w poniedziałek, w sobotę, w niedzielę wieczorem, to tutaj sobie tak ustawię, żeby mi tu w ten przestrzał, żeby tu ładnie żyłki szły i tu sobie ustawię wędki. Żebym, no te wiatraki po prostu będą mi świecić całą noc i to jest będzie mój punkt, w który będę rzucał, nie? Dobra, biorę się do roboty. Myślę, że będziemy się widzieć już. Myślę, że będziemy się widzieć już w niedzielę. Będziemy się widzieć w niedzielę po południu. W niedzielę po południu się zobaczymy. Tutaj już z tego miejsca. Także do zobaczenia.
No to witajcie w niedzielne popołudnie, w niedzielny wieczór. Tak jak zdążyliście zauważyć, troszkę już jestem załamany. Troszkę mnie dobiło to branie, to spięcie, ten ciężki hol. To nie była mała ryba. Może długo nie wędkuję, może dużo karpi ponad 15-20 kilo nie miałem na macie, dużo nie złowiłem może takich ryb, ale to była bardzo duża ryba. Mało tego, wpłynęła w trawę i nie miałem po prostu, nie miałem już jak z nią walczyć, to musiałem troszkę na siłę ją z tej trawy wyciągnąć. Udało mi się to, no ale to zaskutkowało tym, że mogłem jej troszkę rozerwać pysk. No i później jak już wypłynęła, zaczęła po prostu się obracać, lewo, prawo. Ten haczyk musiał jej się wypiąć, niestety. Ale czułem masę tej ryby, czułem masę tej ryby. No, Podług tego, jakie ryby łowiłem, czułem, że to mogła być ryba pod 20 kg. Też to branie było takie fajne, delikatne, powoli odjazd. To była bardzo, bardzo ciekawa ryba. Nie jestem w stanie określić wagi, bo na różnych wodach ryby inaczej walczą i po prostu to... No nie jestem w stanie powiedzieć, jaka to była duża ryba, ale siłę miała potężną. Bardzo mi szkoda, że się spięła. To było pierwsze branie. Nie wiem, co będzie dalej. Nie wiem, czy to było pierwsze i ostatnie branie, czy może w nocy jeszcze uda mi się coś dołowić, czy coś złowić w ogóle, czy będą brania. No nie wiem, po prostu już jestem taki zmieszany, że wiecie, jak to jest. Nie muszę wam o tym mówić, nie? Jeszcze powiem wam jedno zdanie odnośnie tego, że warto było wczoraj podjąć tą decyzję i zmienić tą wodę, <clears throat> przyjechać tu, podnęcić sobie i spróbować złowić na takiej wodzie rybę. I mimo, że była taka sytuacja, jaka była, jaką widzieliście, to i tak warto było przyjechać tu dla takiej sytuacji. No morał jest tego taki, że udało mi się już zrealizować mój plan, jaki miałem, jak przyjechać tutaj i zrobić jedno branie. To, że nie udało mi się ryby wyciągnąć, to już po prostu siła wyższa. No ale warto było dla takiej sytuacji tutaj przyjechać i podjąć tę decyzję. Także jakbym nawet w nocy już ryby nie złowił, czy rano, to i tak już jestem spełniony. Troszkę z niesmakiem, ale warto było. Także z taką myślą idę spać. <clears throat> Zrobię sobie jeszcze kawę, posiedzę, a nuż widelec może jeszcze coś uderzy. Zobaczymy. No nic. Do zobaczenia w następnym wejściu. Zobaczymy, co ta noc pokaże.
Witajcie o poranku. Zbliża się praktycznie już południe. No ja bez ryby. Tak jak przypuszczałem, to było jedno branie i ostatnie. Pierwsze i ostatnie. Nie było żadnych w ogóle pociągnięć, piknięć, nic. Kompletne zero. Także nie wykorzystałem swojej szansy. Ale przyjadę tu jeszcze, jak tylko będę mógł. I spróbuję znowu sił na tej wodzie. Wiem, że są tu piękne ryby, ale po prostu roślinność, trawa w tej wodzie nie pozwala bezpiecznie wyholować ryby do brzegu.
Może nie to, że bezpiecznie, ale spokojnie, o, w ten sposób. Jakieś przeszkody ciągle gdzieś się pojawiają w tej wodzie, ryba wypłynie, wpłynie w trawę. Ciężkie, ciężkie wyrywanie jest w trawę, no powoduje te spinki, no trudno się mówi. Także fajny wyjazd. Tak samo był fajny wyjazd na poprzednim jeziorze. Połączyłem te dwa wyjazdy, no bo to tak z jednej nocki na tamtym jeziorem, no za mało materiału było, a chciałem w końcu coś złożyć, jakiś film dla was. No ale się karp spławił. Także to jest pierwszy materiał. Jeżeli się podoba, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Bardzo wam za to dziękuję. A dzięki wam ten kanał się troszkę rozwija. No i jak kto może, to niech udostępnia. A ja będę wam więcej pokazywał moich przygód wędkarskich na niemieckich wodach. Także do następnego. Na razie. Cześć. Jeszcze dla tych, co mają Instagrama, to zapraszam na mój profil. Tam wbijam więcej story z wyjazdów, relacje, także praktycznie każdy wyjazd jest relacjonowany na bieżąco. Brania nagrywane są, także link w opisie pod filmem. Tak samo jest link w opisie pod filmem do strony na Facebooku, która też się mega rozwija, która niedługo będzie miała 2000 obserwujących. Także bardzo dobry wynik, jak na mnie. Bardzo się cieszę. To dzięki wam. No dobra, teraz już naprawdę. Do zobaczenia nad wodą. Siema.